Dziś opowiem Wam taką ciekawostkę. Wiele osób pracuje, ale czasami na ten pomysł nie wpada. No, kręcimy sobie na przykład śrubą od konika, no i idzie nam dość ciężko. No i co tu zrobić? A tutaj jeszcze specjalnie nie wycierałem, zobaczcie, taki czarny płyn. To jest, no zrobiło się to z oleju, taki osad. Popsiukałem sobie takim preparatem i wierzcie mi, od razu się zmniejszyło tutaj tarcie i co za tym idzie, lżej, szybciej się, lżej się wycofuje pokrętłem, no i po prostu lżej się wierci. Musimy czuć po prostu opór, jaki mamy na wiertle, a nie tutaj. Tu, żeby wszystko było jak najmniejsze tarcie. Na gilzie, na śrubie i tutaj na skali. I wtedy będzie nam się lekko i przyjemnie pracować. To, to dotyczy każdej skali. Szufladki, suportów różnego. Przy frezarce, przy frezarce mam skalę, która ma średnicę F I sto pięćdziesiąt. To sobie wyobraźcie, jakie tarcie jest na tej średnicy F I sto pięćdziesiąt. Dziękuję.